Cześć! Witajcie na kanale Po Prostu Klocki. Dziś mam do zaprezentowania zestaw z serii LEGO Western y, o numerze katalogowym sześć siedem jeden sześć. Ten zestaw jest zestawem z jednej z moich ulubionych serii. Na instrukcji mamy pokazany nasz powóz w bardzo klimatycznym tle. Z tyłu mamy pokazane, jak inaczej możemy ułożyć nasz zestaw. Zestaw zawiera sześćdziesiąt cztery części. Został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jest małym zestawem. Mamy tutaj armatę. Armata strzela. Konika, który ciągnie nasz powóz. Żołnierza, który prowadzi. Żołnierz w ręku ma bicz oraz strzelbę. Na szyi ma białą bandanę. Jest ubrany w niebieski mundur. Z tyłu żadnych nadruków. Mamy tutaj dwa rodzaje kół, jedne mniejsze, drugie większe. Drewniane beczki. W tej znajduje się dynamit oraz mała broń, rewolwer. Z drugiej strony mamy beczkę ze strzelbą, a w środku mamy Pociski do armaty. Mamy ich Mamy ich sześć. Mamy jeszcze jedną zapasową strzelbę. Jest tutaj także skrytka na miecz. To by było na tyle, a więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i do usłyszenia.